No to dobra, dziewczyny.
Ona...
Gdzie pierwsze? No gdzie pierwsze idziemy do sklepu? Do jakiego?
No ale my...
A to my nie idziemy same?
No właśnie myśleliśmy, że same.
Ale jak same?
No, we dwie.
A ja to co? Nie mogę iść z wami?
No nie.
No tak trochę średnio.
No,
To jak się wstydzi matki.
Jak idą, no co ci będzie, ej, zamknij sobie tutaj ten tornister.
no nie, no my myślałyśmy, że same pójdziemy.
A co chcesz kupić?
No nie wiem, to co się trafi fajnego.
Nic, masz kupować, w naszym będziesz chodziła.
Ale nie, Eliza, kup to, co potrzebujesz, a nie jakieś pierdy.
Nie, to co u nas nie masz.
No.
Buty, bzyty trampki.
Co chcesz kupić?
No nie wiem, buty na pewno kupimy sobie lub coś tam. No nie wiem, zobaczę, co będzie.
No to ile kasy potrzebujesz?
3 stówki?
<laughs> Nadia, ile ty masz?
Ja mam
A Nadia, ile ty masz?
Bo daj będziesz ściemniać.
200.
No, to dostaniesz stówę i ci wystarczy.
No, to też nie, to dostaniesz tyle samo, żebyście miały porówno.
<laughs> Ej.
No dobra.
Ty masz? Bo ja nie mam.
Mam, proszę. Codziennie wyrzucasz śmieci, tak? Tak?
Ale to śmierdzi tej śmieciami.
No to odkurzanie.
Się nie znam jak w temat.
No to odkurzanie.
Dobra, przez tydzień.
No.
Proszę bardzo.
Tydzień to na luz.
To zadzwońcie, jak skończycie zakupy, a my też idziemy.
Okej.
Jeszcze pamiętam, jak niedawno kupowaliśmy lalki. Domek do lalek, misie. No a teraz już tego nie ma.
Trochę się zmienia, troszeczkę się zmienia.
Teraz się już zmieniło.
Po troszeczku, po troszeczku i już.
Już jak, nie wiem, nie chcę z mamą iść na zakupy z koleżanką, no ja się cieszę, ale też tak troszeczkę to jest takie...
Znaczy czasami może jest dobre, bo wtedy szybsza wyróbka jest, szybsza wyróbka jak mamy dla siebie, a i też jak tam dziś mieliśmy gdzieś jechać, no to zakupy, myśmy razem chodzili po tych wszystkich, po tych naszych, jej sklepach, no to by to trwało.
My mamy czas. <laughs> No to co, słuchaj, jak one chodzą po sklepach, to chodźmy, bo od razu kupimy prezent dla Pawła i Wery.
A no właśnie, bym zapomniał.
No jak się wprowadzili do nowego, no to trzeba coś kupić takiego do domu, co będzie, a nie co wypijesz i wyrzucisz.
Zobaczymy, co będzie tu. <laughs> Ja mówię, co tu.
<laughs>
A to jest fajna taka...
Do Martini.
Ej, to jest taka fajna...
Która?
No tak se stoi chyba.
Dobra, Patryk, trzeba podjąć decyzję.
To bierz ten zestaw i to jest tylko takie na razie, wiesz. Bo u nas w domu chodzą ploty, że jakiś zakupolik jestem, ale...
W ogóle. Nie, w ogóle.
Nic, nic.
<laughs>
<laughs> Gdzieś tam chodzą ploty, gdzieś jakieś chodzą ploty.
Patryk, poczekaj, poczekaj. Patrz, poczekaj, co robisz? Fajna bluza? Którą zamówić? Tą czy tą?
No i mi nie mówisz i nie zamawiam.
Dobra, wiesz co, to wezmę obie i zobaczę, jak przyjdą.
I nic nie zamawiam.
Mhm. Na drugi dzień powtórka z rozrywki.
Chodzą jakieś podobno ploty po mieście, po...
Halo?
Zapraszam do wyjścia.
No dobra.
No ja, dobra, Ejza, miałyście wystarczająco czasu?